No dobra, nagrywa się. Cześć, witajcie. Oto kolejna część recenzji Re zero. Tym razem zajmiemy się księgą piątą, czyli Popyt w Priestelli, gdzie akcja się rozgrywa rok po wydarzeniach z Sanktuarium, gdzie właśnie ten główny bohater, Lady Emilia oraz inni zostali zaproszeni do Priestelli przez Lady Anastazję. Pierwszy tom jest oczywiście wprowadzenie to zaproszenie, poznanie brata Juliusa Juliukulusa, Joshuy, gdzie właśnie ten główny Joshua zaprasza Lady Emilię właśnie do Priestelli. I też poznajemy dwie nowe, ważne na ten tom postacie drugoplanowe, pana Kiritake oraz pieśniarkę Lilianę. I oczywiście Lady Anastazja oprócz nich, czyli oprócz tego po prostu zaprosiła prawie całą prawie wszystkich kandydatów do tronu w Lugniki, oprócz jednej osoby, która się jakoś wbiła się do niej, czyli jeszcze dochodzi, czyli wszystkie. Czyli są tutaj wszystkie kandydatki i Feld jest. Jeśli ktoś lubi Feld, to tutaj w tej części Feld jest, choć i tak w tej części, w tym tomie. W tych księgach Feld zostało poświęcone też bardzo mało czasu. Dochodzi do tego też Priscilla, ten Wilhelm, przyjeżdża też Wilhelm Crash, Wilhelm i Crash i oczywiście Anastazja i też jej świta. Czyli też jest Julius Juliuculus i też wielu, wielu innych właśnie postaci. Wszystkie, można powiedzieć, postacie drugoplanowe są są w tej księdze. No prawie wszyscy, oprócz oczywiście nadwornego maga. Ale i tak miał dość duży, duży czas w poprzedniej serii. To więc i tak warto. Warto właśnie, tak jak mówię, warto właśnie przeczytać, bo duży plus tej księgi: nie ma stuprocentowego poświęcenia głównemu bohaterowi. I też tak, jedynym tomem, gdzie jest 100% Subaru, gdzie narrator jest wokół Subaru, jest to ten tom. 16. W 17 już jest dużo mniej. To jest około 80%. Jeden cały rozdział jest poświęcony Garfieldowi i Mimi, jego poczyniania właśnie w czasie pierwszej nocy pobytu Subaru i ogólnie wszystkich w Priestelli pierwszej nocy. To więc też nie ma właśnie stuprocentowego. Ok, w 18 tomie też jest koło właśnie 80%, 80-75% jest poświęcone Subaru. A w tych tomach blisko połowa. Blisko połowa, nawet trochę mniej niż połowa właśnie w tych tomach. W tym tomie Subaru się, można powiedzieć, pojawia się już pod sam koniec. Subaru, jak już wszystko się, jak już się zakończyły walki. Tak, w tym tomie jest dość dużo walk pomiędzy złymi a dobrymi. Jest walka właśnie pomiędzy Reinhardem a Regulusem, czyli arcybiskupem chciwości. I oczywiście jeszcze do tego dochodzi Subaru i Lady Emilia, co też właśnie w trójkę na jednego, co też walczą z Koks, jeden koksu walczy pomiędzy innymi.
Oraz jest jeszcze tutaj walka z arcybiskupem Gniewu, co Syriusz, co właśnie jest tutaj nawet na pierwszej stronie tomu 16. Do tego jest jeszcze walka można powiedzieć coś z lalkami, coś w tym stylu, czy z mumiami, gdzie Wilhelm walczy ze swoją żoną i Garfield walczy z kurganem ośmioręki, co też się dowiadujemy. Znowu tutaj poznajemy prawie wszystkich z kultów wiedźmy, oprócz jedynie się nie pojawia jedno, co do tej pory wiemy, że też jest z kultu wiedźmy, czyli Pandory. I też pojawia się też kilka nowych. Tak jak właśnie mówię, Syriusz oraz jeszcze Kapella dochodzi. To więc też jest ciekawie, że właśnie moim zdaniem, jeśli ktoś lubi walki i też poznanie więcej o bohaterach drugoplanowych, to właśnie ta księga jest właśnie o tym. Właśnie o tym, że poznajemy dość więcej o postaciach drugoplanowych, dzięki czemu są, można powiedzieć, mniej te postacie nie są takie, że jak w innych opowiadaniach, że wrzucają nie wiadomo ile postaci drugoplanowych, a robią tak naprawdę te postacie drugoplanowe równie dobrze mogły ich nie być. Nie, w tej serii postacie drugoplanowe wychodzi na to, że wszystkie postacie drugoplanowe są bardzo ważne, bo bez nich by coś się nie udało. Tak jak nawet wprowadzenie pieśniarki Liliany i też poznajemy też jej w jednym tomie też jej historię, też właśnie dużo, dużo wprowadza i też dokłada swoją cegiełkę do zwycięstwa na jednym froncie. Więc moim zdaniem właśnie warto. Oczywiście cena to jest 27 zł 90, 27 zł za każdy tom, to też trochę ten, ale jak co, to czasem można oczywiście znaleźć jakąś promocję na Waneko lub kupić właśnie na komiksiarni lub na Wiatcie, co też mają tam chyba jeden ma zniżkę 10%, innym jest 5%, czasem się też trafia 15%, jak na przykład muszę zrobić przed tym renament.
Żeby jak najmniej mieli liczenia. A więc moim zdaniem właśnie ten tom od Tappeia Nagatsukiego właśnie te tomy właśnie warto przeczytać, by poznać więcej o postaciach drugoplanowych. I też jeśli ktoś lubi kozackie walki, tak jak na poziomie Reinhardt kontra Elza, bo tutaj jest właśnie kilka takich walk, tak naprawdę, bo tom ogólnie tom 20, ogólnie od tomu 18, tom 19 i 20 jest właśnie poświęcony walkom i to wszyscy ci, co mają siłę, walczą i też nawet najśmieszniejsze, że Otto też, co wiadomo, że Otto się nie nadaje do walki, ale on wiadomo, Otto, bo jak dowiedzieliśmy się od przecież Sanktuarium, on ma tak samo ujemnego pecha jak Subaru. No nawet pewnie gorszego, to więc on też jest pechowcem tej serii. To więc też moim zdaniem właśnie bardzo warto. Warto właśnie mieć tego, warto właśnie zakupić właśnie, ponieważ autor rozszerza tutaj postacie drugoplanowe, przez co w całej serii może Subaru jest właśnie od Subaru jest 80%, a ale też jest dużo o reszcie. Oczywiście, jeśli nie licząc tomu 16, czyli tom wprowadzenie do tej księgi, to tak naprawdę Subaru tutaj jest właśnie 60% Subaru. 60% Subaru, co właśnie tym tutaj idzie to na plus.